Witam Was bardzo serdecznie w stajni Megal w Skrzatuszu. Właśnie skończyliśmy warsztaty weekendowe z fitnessu dla Amazonek. Przez te dwa dni przerobiliśmy sobie nie tylko treningi, które warto włączyć jako repertuar treningów uzupełniających jeździeckie, ale również rozmawialiśmy o dietetyce i o suplementacji, które mogą dobrze wspomóc cały performance jeździecki. Serdecznie zapraszam Was na kolejną edycję, którą już mam nadzieję, że niedługo Wam ogłosimy.